Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku Legacy Challenge na moim kanale i dzisiaj stoimy przed domem. I to nie byle jakim domem, ponieważ dom troszeczkę się zmienił. Nie musiałam ich wyrzucić z domu, żeby móc sobie trochę poremontować. No i tutaj zaraz zobaczycie efekt, proszę bardzo. Nie jest to wiadomo jakiś cud architektury, ale wygląda już troszkę lepiej niż było. Jest nadal trochę czerwonego, ale w większości dom jest raczej po prostu w takiej cegiełce czarnej, szarej w sumie, jakby nie było. Chodzi od zewnątrz, to mamy schody, dlatego że ja uwielbiam schody w Simsach, w sensie <laughs> niekoniecznie w Simsach, po prostu uważam, że schody zawsze dodają uroku domkom, no i fajnie jak są takie fundamenty, a nie takie płaskie domki. No i co mamy? Mamy salon. W salonie mamy oczywiście to, co było, w sumie nic nie kupowałam nowego, po prostu jest inaczej ustawione. No i to w sumie tyle, bo w salonie jest tylko to póki co. W sensie telewizor, jakieś tam pierdoły. Jeśli chodzi o sypialnię Belli i Ignacego, to jest ona nieco zmieniona. Kolory w ogóle starałam się zrobić właśnie takie ciemne. Chciałam też ciemną podłogę, ale ze względu na to, że do tych mebli by totalnie nie pasowała, to zostawiłam finalnie jasną podłogę. Myślałam jeszcze ewentualnie o takiej bardziej szarej, ale to jest okej. Tak myślę. No i w sumie tutaj nic takiego się nie zmieniło. Trzeba będzie coś tu kiedyś dodać jeszcze. Mamy toaletę osobną nareszcie, żeby było rozdzielenie z łazienką. Właśnie w sumie jest na razie tylko wanna, coś tam kiedyś jeszcze rozwinie. W kuchni mamy od razu jadalnię. W sumie to jest taki mały aneks kuchenny i wygląda to nawet ok moim zdaniem. W każdym razie jest też pokój dziewczynek, który akurat wygląda troszkę inaczej i moim zdaniem jest teraz fajnie tutaj wszystko rozłożone. No i dzisiaj zajmiemy się umiejętnościami, spełnianiem marzeń, zobaczymy jeszcze dokładnie. Na pewno skupię się na pracy Belli, bo ona musi osiągnąć 5. poziom logiki i 5. poziom charyzmy. U Ignacego, jeśli chodzi o pracę, to nic wielkiego nie zrobię, ale może bym spróbowała zrobić randkę dzisiaj. W sensie może nie dokładnie dzisiaj, że w sobotę, ale coś wymyślimy. Jeśli chodzi o dziewczynki, to tutaj trzeba będzie to spełnić. To raczej nie będzie trudne. Chwilę to zajmie, ale też nie dużo. I tutaj już troszeczkę trudniej, bo trzeba zdobyć najlepszego przyjaciela, to trzeba będzie po prostu wykonywać razem jakieś interakcje. Także może zanim będziemy tutaj coś kombinować resztą, to dziewczynki może niech trochę porozmawiają. Ignacy w tym momencie musiałby pokombinować z umiejętnościami jakimiś innymi niż gotowanie. Chociaż pisałam o tym, że w zasadach, że musi mieć dwie umiejętności maksymalnie rozwinięte do 10 poziomu, ale umiejętności taneczne nie mają 10 poziomu, a mają je rozwinięte maksymalnie, więc myślę, że to i tak by można było uznać, ale żeby nie było i tak spróbuję jakieś jeszcze umiejętności mu wbić. I jemu tu ładnie idzie charyzma i umiejętności komediowe i to <laughs> prawda, bo on lubi sobie troszeczkę pożartować. Ignacy zawsze był takim żartownisiem.
No i ta miksologia, którą tak będzie potrzebowała do pracy, tylko że nie mamy baru, więc tutaj się ciężko będzie na tym skupić. Sprawność fizyczna, czyli coś, nad czym pracujemy dzisiaj jak najbardziej, ponieważ pójdziemy na siłownię. Nie wiem, czy jest jakaś siłownia z placem zabaw, fajnie by było, bo wtedy dzieci by mogły iść, ale jest na pewno siłownia z basenem, to przynajmniej będą mogły sobie popływać. Także jeśli chodzi o Ignacego, to na razie bym się u niego skupiła na po prostu jakiejś tam relacji z Bellą, czyli skoro ona musi wbić logikę, bo takie ma wymaganie do pracy, to najzwyczajniej w świecie... Tak, przestaw wszystko dokładnie. Najzwyczajniej w świecie mogą sobie pograć razem. I tak sobie zrobimy dzisiaj. Coś jest nie tak. Dobra, Bella, spróbuj tam wejść. Dasz radę? Dasz radę. Też spróbuj tu wejść. No i teraz będzie działać, nie? No, super. No dobra. To oni niech sobie grają, ona przynajmniej wbije logikę, a dziewczynki by musiały tu porozmawiać. Wracaj, wracaj, wracaj. Więcej opcji, przyjazna, entuzjazm się słodyczami. Nie, nie będziesz oglądać telewizji. Są też rzeczy ważne i ważniejsze, a teraz najważniejsze jest zaprzyjaźnienie się z siostrą. Tak, będziemy patrzeć na telewizor. Okej, mamy opcję przyjaźń po grób i domyślam się, że to jest pozostanie najlepszymi przyjaciółmi. Okej, także fajnie, fajnie. No dobra, czyli u niej już spełniliśmy tą część tego, więc w sumie mogą sobie porozmawiać jeszcze. Stań się partnerką zbrodni. Dobra, umiejętności u niej te społeczne. Niedużo jej brakuje, więc niech sobie jeszcze porozmawia. Co będzie dalej? Zaprzyjaźnić się z trzema innymi dziećmi, zaprzyjaźnić się z dwoma dorosłymi. I osiągnąć 10. poziom. To będzie już ostatni etap z tego co wiem. Tak mi się wydaje. To pójdziemy potem na jakiś plac zabaw i się tam z kimś zaprzyjaźnimy. Bo może być ciężkie, ale no. Ale zobaczymy. Dobra, ona by musiała coś zjeść, ale nie. Igi, co ty robisz właściwie? Aha. No dobra. Dobra, to sobie też zjedz groszek, jak chcesz. Ty też sobie coś zjedz. Helenka nie jest głodna, więc ona może się skupić na tym. Baw się trzema zabawkami. Igi, a ty będziesz jadł, czy będziesz stał? No dobra, to zjedz sobie. Jak sobie zjedzą śniadanie, chwilę tutaj posiedzą, to można pójść na tą siłownię. Okej, jesteśmy na miejscu i stwierdziłam, że poza tym, że Bella i Ignacy sobie poćwiczą. Czy Ignacy ma pracę? Aha, czyli ja poszłam na siłownię, żeby on trochę poćwiczył, bo on tego potrzebuje. A on idzie do pracy. No dobra, niech już będzie. To niech idzie do pracy, bo szkoda opuszczać dnia pracy. No ale żeby Malcolm był trenerem, tak totalnie do niego to nie pasuje, ale okej, niech będzie.
Okej, zaprzyjaźniły się właśnie, także niech skończą rozmawiać, a potem zaprzyjaźnimy się jeszcze z kimś. No i w sumie ona może się zaprzyjaźnić z Ivy, bo Ivy jest tak naprawdę nastolatką, więc jak ona będzie nastolatką, to jeszcze będą mogły się dalej przyjaźnić tak naprawdę, więc w sumie spoko opcja. Helena jest rekinem biznesu i idzie sobie wziąć za darmo jedzenie zamiast zamówić. Można? Można. O, okej. Iggy dostał awans i już może wybrać ścieżkę kariery. Ja tutaj oczywiście nie będę miksologii brać, bo mi się nie chce rozwijać tej miksologii. No i mi do niego pasuje totalnie kucharz, chociaż miksolog też by było spoko. Ale niech będzie kucharz, bo do niego to po prostu pasuje. On mi się totalnie kojarzy z kucharzem, a nie z miksologiem. Także kucharz, proszę bardzo. I do awansu teraz będzie potrzebował... O, bo to Bella. A wszystko ma tak naprawdę, no to <laughs> super. Nic tylko się cieszyć. Dobra, to on niech idzie sobie do toalety, a potem pójdzie sobie spać. Ogólnie jest festiwal, więc Imo mogą się wybrać. Tylko że Iggy niech sobie zostanie, a my pójdziemy tylko z dziećmi. Nie wiem, Belli znajdziemy jakieś zajęcie, a Helence też coś znajdziemy, a Halszka będzie poznawać przyjaciół. Masakra. Helena, ty możesz sobie poznać Nikolasa Kibo, a Halszka porozmawia sobie z Romanem Fajresem. Już sobie porozmawiajcie, jak już siedzicie razem.
Oh.
Oj, Belli jest zimno.
Griff Chelky.
Oj, oj. Stroje. Zmień strój. Zima, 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 to. Nie to. Zima miała być. Jejku, nie zauważyłam nawet. Ona jeszcze zimny napój wzięła. A się niebieska zrobi, oj, oj. To jest teraz taka Bella Wampir. Okej, a ciebie zostawił kolega. Gdzie on w sumie jest? Czekajcie, to był ten? Już mi się oni tak mylą. Roman. Ale wasza relacja jest taka słaba. Ojejku, to może już poszukajmy kogoś innego. O, z Sonią się zaprzyjaźnisz. Okej, znaleźć 10 pustostworków. Szukaj wirtualnego pustostworka. Dobra, to ty się skupisz na tym. I zobaczymy, jaki idzie. Już ma 3, okej. W sumie fajnie by było znaleźć te, ile tam potrzeba, 10, bo wtedy mamy jakąś nagrodę. Jestem ciekawa, co to będzie za nagroda. No już jest 7 pustostworków, więc w sumie... Bella, piękna jesteś. Więc w sumie spoko. Dobra. Jak tam relacja?
Okej, chyba już są przyjaciółkami. To teraz, czekajcie, skupmy się na jakiejś innej osobie. Ale ta Weronika jest spoko. Mam się z nią zaprzyjaźnić. Przyjazne powitanie. Dobrze, Helencia, już masz 8, już nie ma gadania. Szukamy po prostu stworki. O, Kale?
Oh, Habinka. Sepana Vinva.
No zawsze gdzieś musi pracować. No, spoko.
Barawa. Gurgadon machine.
Nie ma tak jak wampir sprzedający sushi, nie? Super plan, Kaleb, tak trzymać. Dobra, Helcia znalazła następnego. To jeszcze jeden. Ten dalej na boso zapierdziela. Za chłop. Czy skończyło się wydarzenie i ona nie zdążyła ich zebrać? Aha. To ładnie. No ja miałam nadzieję, że się uda. Czy chcemy się spotkać z Aleksandrem? Chcemy w sumie. Bierzemy dzieciaki i idziemy. Jest nasz eks-mąż, milutko. I jego dziecko. Gloria Ćwir, która jest drugorzędną gwiazdą. Okej. Rozumiem, że Mortimer po prostu chciał ją rozsławić, żeby na niej zarobić. Super plan, tak trzymać. Zastanawiam się, gdzie jest... Aha, chciałam powiedzieć, że zastanawiam się, gdzie jest ta Cassandra, ale ona przecież jest już dorosła i pewnie wzięła ślub. Chociaż może i nie.
Lexana Skipara.
Żartuj o dawnych czasach. Idealnie to pasuje w sumie.
Okafri Mishka Crani Pipson.
<laughs> Kiedyś jak mieszkaliśmy razem, to robiłeś filchy.
Queva Limps Ziffel.
Taki żarcik.
Slufa Clave.
No ale dobrze, moi mili. Myślę, że na dzisiaj możemy na tym skończyć. Coś tam nam się udało zrobić. Byliśmy na festiwalu młodości, trochę poćwiczyliśmy na siłowni, zaprzyjaźniliśmy się z nowymi osobami, więc w sumie jest całkiem spoko. Także myślę, że w tym momencie możemy na spokojnie zakończyć ten odcinek i ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.